Oliwko, siadaj do śniadania. Jest.
Och, jakie pyszne śniadanie.
No pewnie, zobacz, orzeszki ci zrobiłam. To, co lubisz bardzo, jabłuszko. I jeszcze jest herbatka z miodzikiem. <laughs> Jaka zadowolona, do szkoły jedzie.
A jakie koty zrobił te łapki.
Jakieś paprochy, jakieś... Są takie sytuacje, że nie mam czasu na sprzątanie, albo mi się nie chce. Po prostu mam niesamowitą radość, że mi to nie przeszkadza. Kiedyś to było niemożliwe. Ja po prostu musiałam najpierw posprzątać, a później coś mogłam zrobić. Więc to sukces mój, cieszę się z tego, ale są takie sytuacje, że mnie mobilizują do sprzątania. Na przykład przyjazd gościa. A tym gościem będzie moja mama. Kupiłam kapustkę, także będzie kapuśniaczek. Kupiłam ciastka, bo ja piec ciast to ja nie potrafię, także ciastka do kawy one są bardzo dobre, takie dom-, domowe. Na żeberkach zrobię kapuśniaczek i na boczku wędzonym, więc będzie dobra. I sprzątam i ogarniam teren. I to jest właśnie teraz. Hmm. No właśnie przyjechała moja mama i ja nie zdążyłam posprzątać, jednak no trudno.
Cześć.
Czasami człowiek się
Nie, nie ma
O, ja właśnie Właśnie mówię, Jezu, jak tu
nie, wyro- nie wyrobi przed gościem.
Babcia to,
czysto.
Oliwka w szoku jest, że tak czysto, tak?
mama to jest... To mówisz, Ola, że masz egzaminy, tak?
Mam.
No to dobrze.
Ale jutro mam zerowy termin, więc się nie denerwuję.
No tak.
Bo potem będzie jeszcze pierwszy i będzie drugi <laughs> z teorii, wy...
A z czego będziesz jutro zdawała? A z czego będziesz zdawała?
z teorii wychowania.
Mhm.
Lubisz to? Chyba.
Dużo takich metod wychowawczych.
Aha.
Tam się uczymy. I dużo pamięciówki.
Aha.
No to mama, ty miałaś takie rzeczy, no nie?
No, no, pięcioletni takie...
I tak.
Y, y,
Po podstawówce.
Liceum kierunkowane?
Liceum pedagogiczne. Tak, tak, tak.
mhm.
No. To fajnie, no nie?
Kiedyś tak było.
Już miał, i już człowiek mógł mieć zawód.
Pięć lat miałam zawód i od razu poszłam do pracy.
No. Super.
A teraz się skończy studia i się idzie na chatę.
Wymagali, ale, ale...
No właśnie, także trzeba zrobić kawę w związku z tym.
Pamiętasz ty Oculus?
No tak, i będzie, patrzyłam na te,
Krystian ci pokazywał.
Tylko że to jest ta le- ten chyba lepszy model.
na te, na te właśnie takie, wiesz, tak jakby ten pociąg na mnie tak jechał,
Żeby nie parowało teraz.
A, no.
wiesz, takie patrzyłam, no.
No.
Teraz ma nowe nagrania, nie?
A teraz będziemy patrzeć, jak jest pod wpływem L S D.
Co?
Tak?
Naprawdę?
No.
A to jestem ciekawa.
My nie wiemy, jak to jest, <laughs> więc nie potwierdzimy, czy to jest prawdziwe.
Mhm.
Mhm. A czyli to, co mi opowiadałeś wczoraj, Krystian, że tak dziwnie się czujesz.
No. No.
Nie wychodzę chyba, że z psem muszę wyjść.
No ja też wieczorem rano to ja jeszcze wyjdę do sklepu, wiesz, albo do galerii gdzieś pójdę.
A ja nieraz
Jak?
Tak w głowie się kręci.
Cały świat taki się wydaje piękny.
To chcesz, babcia?
No chcę. Muzyka! O, tego nie miałam.
Co teraz masz?
Teraz mam y, rybę, y, ocean chyba.
Już, już działa?
No.
Dobra.
Ojej, jakiś spadochroniarz. Y, ten y, nurkuje.
To takie jet, jetpacki czy coś, nie?
A tu światu ptaki lecą, jak fajnie.
No.
Babcia jeszcze zacznie L S D brać.
A tu ręka. <laughs> Chcę, a rękę.
Juniorek, nie przeszkadzaj, bo...
<laughs> Ojej.
<laughs> A Oliwka, tak nie przeżywałaś.
Jaki kolorowy.
Nie. Nie ma takiego fajnego.
O, wszystko tańczy. <laughs>
<laughs>
Babcia jeszcze zacznie L S D brać.
Wow.
Cześć.
<laughs> Jak, jak po L S D, naprawdę.
No tak się ludzie zachowują. Kiedyś oglądaliśmy właśnie ten dokumentalny film o tym, jak mniej więcej też ci ludzie się tak zachowywali.
Ale super. O, jakaś przepa! A mo!
Bo tam są takie, nie? Że aż dziwnie tak.
No.
O, jak fajnie.
Aha, a ty nic nie krzyczałaś.
Tu trampolina.
No, ale my nie, ja, nie.
Co?
O,
<laughs>
To zmysły dobre.
Cześć.
Świat.
Ale super.
Tacy ludzie są dziwni. A w ogóle tam, jak się
A dziwne, a babci się podoba.
Czysty świt.
spojrzysz, jak się spojrzysz na siebie, to widzisz takie go, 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 że
Teraz jestem na sali
Gdzie?
goły tak jakby jesteś.
gimnastycznej. Ćwiczą, tańczą. O, zjeżdżam.
A.
Ej, a ja widziałam...
<laughs> To jest takie okropne. <laughs> O Boże, ale fajny świat.
<laughs> No.
Wiecie co, śnieg le- pada, płatki śniegu.
A no.
<laughs>
No babcia też pierwszy raz to używa.
Nie, już wcześniej dawałeś
Ale to
Bo babcia może
babci.
nie to.
nie widziała nigdy czegoś takiego.
Teraz jadę gdzieś.
To jest ten, ten pierwszy gorszy.
A,
Ten pierwszy miał gorszą tą.
Windą do nieba.
To w porównaniu do tego to jest...
a długo to trwa?
Tunel.
No, spoko.
To jest...
A jesteś goła?
Golas taki był. No.
A.
Na
Taki gru...
No.
orbicie teraz jestem.
Babą jesteś chyba.
Jesteś kobietą,
Taki, taki gruby, no.
Z cyckami.
grubą.
No.
A.
I taki gruby brzuch. I nie widzisz stóp swoich.
A tak?
Babcia, aż spójrz się do dołu.
A na dół się spójrz.
Nie, nie, niech babcia, niech babcia sobie...
Też ciężko jest teraz.
Tak? W czym ciężko?
No tak, uu.
No, ci się w głowie kręci.
Żeby to trzeba uważać, żeby babci się nic nie stało. Boże, Krystian. To widzę, przestraszona jest.
Lecisz sobie wszędzie.
No bo to taka...
Ojej, jak fajnie.
Taki chwila, chwila, taki oddech, taki...
Normalnie latasz sobie w powietrzu. <laughs> Jak ptak.
Później wam akwarium pokażę, takie mam teraz dobre.
A tak?
Z rekinami. Nie, co ten duży.
Ale super, wiecie co, naprawdę przyjemny. Jaki świat.
Inaczej, no nie?
No, ale taki
Mama sobie zobacz.
No ja zobaczę, ja nie widziałam też jeszcze.
fajny, taki fajny, taki fajny.
Ale w, w pewnym momencie miałaś coś takiego, że tak, tak wiesz, ten oddech wstrzymałaś, tak jakoś się przestraszyłaś czegoś?
Tak, tak.
Był taki moment, że coś
Tak
Był jak zjeżdża
tam...
dziwnie, nie?
i tak, i jak zjeżdżałam w ten tunel i tam później tak po tym
Dziwnie tak. No.
Aha, aha.
moście takim i mi się wydawało, że spadnę, wiesz, takie
Aha.
<laughs> Ale jakie to uczucie jest, co?
uczucie, ale wszyscy są tacy szczęśliwi, skaczą, tu lecą, tu płatki
Nie są... Tak?
Tańczą.
śniega, tu tańczą, tu ćwiczą na sali, jakieś no takie ładne, to Boże kochany.
Aha.
No załóż, bo nie wiesz, o co chodzi nawet.
No nie, nie wiem.
No, w świat jesteś przeniesiona fantazją.
Słuchawki najpierw.
No pokaż. Zobacz, o czym ty mówisz, bo ja no.
Ale słuchawki najpierw.
Tak.
Mówię ci, Eliska, y, fantazja.
To jest prawa. To jest prawa.
A tu widziałam, tu stanął mi koło mnie jakiś y, ten kosmita, jakby taki dawał mi rękę.
Aha.
Aha,
No,
Mhm.
tak.
no, a, a ja chciałam tą rękę złapać, bo to tak
Tak blisko ta ręka.
Takie, u, tak, tak, to jest tak,
wchodzisz w to, tak
Zmysły
tak działa
wchodzisz.
tak działa, no.
to na zmysły, no.
Tak wchodzisz w ten świat, tak jakby to był
Tak ci się wydaje, że to tam jest.
Dobrze założyłeś?
realny, jakby to
Dobrze.
Tak.
rzeczywisty. Boże, ja mówię, on tu stoi, tutaj mi znowu coś...
To poluźnij może to, czy nie?
To jest taki świat bajkowy bardzo.
Tak jak, no właśnie, oni dlatego to
O.
A ja myślałam, że...
Krystian dał, że oni są w takim świecie radości,
Ale fajnie, tu.
Tak.
no,
Mhm.
Kolor, kolorów?
radości, kolorów, gdzieś tańczą, gdzieś tam ćwiczą.
Mhm. Dobre to, nie? Te żelki.
Taki, tak oni się czują, dlatego tknąć. No. Aha.
O, spadam!
No, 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 ja tak samo leciałam, no.
A. A co teraz jest?
Rekiny.
Mhm.
Pod wodą.
A, pod wodą.
O, to ładny świat podwodny.
Podwodny świat. Ale realny czy taki bajkowy?
Realne.
O, to ładne, to też ładnie chcę zobaczyć.
A, no to super. Ja lubię takie prawdziwe, realne, bo to, co to było, to było fajne.
O, to to jest bardzo realne.
No.
A, no właśnie.
Takie przyjemne, nie?
To jest ten.
Tak.
Co widzisz teraz?
Teraz widzę Samsung,
Uwaga, znowu babcia będzie w akcji.
Babcia wkracza.
e, ocean.
A jest!
Oculusie.
Jest!
Babcia wkracza do
Oj, rekin jest, ale jaki piękny. Te małe rybki, one uciekają od niego. Oj, ślicznie.
Płynie do ciebie?
No.
A nie boisz się?
Nie, kochany taki jesteś.
Nie, to nie.
A, ale bez słuchawek? Bo bez, tak?
Słyszę tutaj.
Mhm.
O, tu przepłynął koło mnie, jaki śliczny jest. Jaki ma piękny ogon, jakbym go widziała.
To taka wycieczka jest, Krystian, turystyczna, tak?
O, no.
Nie, to jest
To ja bym ci tłumaczył, jak on wygląda w środku.
O.
To tak jakby pani nurkowała, tak, Misiu?
No.
Krystian nam dzisiaj dał fajną zabawę.
Już koniec, Krystianku.
Podejdzie do ciebie i cię powącha.
Tak?
Tak.
A nie mów babci, co się stanie.
Nie no, żeby tak było.
Ale wielki jest, nie? A ten, a ten, o, idzie, wstaje. Boże, jaki ten ogon ma wielki. Idzie do mnie. <laughs> Boże, a to straszne jest. <laughs> O Jezu, i wącha mnie.
Wącha cię.
O Jezu, a jakie ma ślipia. Jezu, jak blisko. O, nie chcę.
Stanie na dwóch łapach zaraz.
Nie mów babci, no czego opowiadasz babci, co będzie na...
O Jezu, jaki on jest wielki. Matko, jaki wielki, a człowiek jaki malutki. Ten ogon, o matko.
Najbardziej to jak podchodzi do ciebie, tak nie wiesz, co zrobić, aż tak dziwnie, no nie?
No, nie wiesz co zrobić, no.
Hmm?
I chciałam go dotknąć, żeby zobaczyć, jaka ta sierść jest.
No.
Wiesz, jakie, jakie, to, jakie to uczucie dziwne. No.
No, fajnie. Spędziłam bardzo fajnie czas z moją mamą, porozmawiałyśmy, pogadałyśmy sobie. Bardzo dawno jej nie widziałam, więc w związku z tym miałyśmy bardzo dużo do powiedzenia, więc jest godzina w pół do jedenastej. Dopiero moja mama pojechała. Jestem już zmęczona i kładę się do łóżka. Dziękuję ponownie za obejrzenie vloga i zapraszam jak zwykle na następnym. Do zobaczenia. Hej!